Kurwa, madre! Gdzie ja kurwa jest? O, dzień dobry, jak dawno się nie widzieliśmy!
To ogólnie tutaj jestem w celach i teraz w celach Guinnessowych.
A idziemy dalej. To.
Na pierwszych schodach w ogóle, tam jak się dopiero wchodzi.
O, dzień dobry. No właśnie, próbuję się nie pana. Ja nie wiem, co ja tu robię.
Aha, dobra.
Co? A no tak! Zapomniałem! Jeszcze tutaj mnie nie było.
Tak, tutaj jeszcze pana nie było.
No nie, nie ma innej drogi. Ale to fajnie.
Tutaj zostałem.
Ty, bo ta ściana zaraz się Widzisz to? Szczelina jest.
O kurde, sufit się.
Trochę też.
A pan spojrzy tutaj.
Tak?
Ja.
Pana, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Pam, pararira, ra, pararira. O kurwa. Wszedłem!
Dawno zszedłem. Dla nas jest pora.
Gratuluję.
Pogoń!
Ej, może pan coś dalej mówić? Pogoń! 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 La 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 pogoń! No i chuj się nic.
Czy staruszek, czy małolat, dziad śpiewa.
Pogoń gola, pogoń gola.
A bije
Czekaj, się wbijał, ja nie wiem.
Musimy dobra, to trzeba wejść na te fale.
A nie, dobra, byłem tam przecież, zapomniałem.
Daj telefon ci zre, idź i kameruj.
Ja mogę tam zrobić.
O głuchę.
Ty, bo kurwa liny nie ma.
Jakiej liny?
No tam była lina przecież.
Ja madre! Jestem k***ym ninja, nie?
To nie ja! To Garcia. Co?
Stąd skocz.
A ciebie po... Pogoń!
Widziałem tej drabiny, ja chciałem tamtędy wchodzić, chłopaki.
Co tam?
No to kurwa, no według ciebie debilu tępy jeba.
To jest drabina?
Jest kawałek dalej.
Drabina.
Dobra, reszta debili. No. Dwóch największych.
Udało się.
W dodatku. A ty przywódca.
Co?
Dobra, sorry, to przywódca zapomniałem.
Ta.
Mnie interesuje jedno. Jak powstały napisy?
Nie wiem, czy wypłaty nie daję.
Kto?
O tobie mówię.
Ja daję wypłatę.
Dziura. Ja pierdolę, ty nie możesz tak sobie chodzić swobodnie.
Wypłatę przecież dostaliście.
Jak tu kurwa. Ta, czekaj, jak ja.
Tyle samo, ile ja zarabiam z tego kanału.
Czyli nic.
Dokładnie.
No.
Ej, a wy to po chuj rozwalacie!
Nie, bo się nie wystraszam.
Idź do nich, kozaku!
No to idź! Bajo!
Dojdzie do rękoczynu.
Poczuł się, no.
Ale oni dostaną. Że Seba i Garcia.
No i chuj. Dobry kontencik, nie?
Garcia dostanie. A Garcia takie poczucie zobaczycie. Zobacz jaka poczutka.
O, o.
O.
Kozak.
Już się ubierają.
Zobacz jaka podkrótka.
Jak oni zaraz dostaną.
Witam was wszystkich serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w mojej nowej melinie za 50 tysięcy.
A, bo twój stary dom zamknęli. Plemnik. Plemnik, gdzie my jesteśmy?
W moim domu.
W swoim domu. A co ci się stało w rękę?
Złamałem.
A czemu?
Grałem w piłkę i goniłem bramki, niestety i napierdałem.
O. Aha. Co to za miejsce?
No mój dom mówię, tylko nie wiem, czy mi policja nie zamknęła, bo...
Aha. Po ostatnim filmie?
Ta, bo za dużo się od...
Aha.
Musiałem nową bazę znaleźć. No i chyba mi zamknęli, nawet mi kamerę dali.
A to dziwaki. I teraz jest wstawka, gdzie byliśmy.
Chodź do prowadzę.
No.
To kupił mój stary za 50 kapli, bo widzicie, jakie to były żarty.
I to będzie dom ekipy.
Myślę, że tak.
A no dobra, to...
Tu mi sami menele przychodzą i mi chałupy. Wiecie, i tak.
Ich? To dobrze.
I sprawdź, żeby...
Muszę wiolankę, bo trzeba trochę, bo nie było nic przeklinania, co nie? Nie było nic przeklinania, co nie?
Było dużo przeklinania. Było, było i...
No to jeszcze ja do...
No już dopiero...
Wytnę to, bo będą mogli mnie zgłosić za mowę nienawiści.
Debilu, musi teraz to kasować, ty jesteś... Ale przekleństwo musi skasować, bo tak cię A
No. No to jest śmieszne.
Tam jeszcze.
tu normalnie będzie kuchnia taka do...
Aha.
Tu.
Jeszcze tu kurwa wszędzie.
A gdzie będą samochody, wybuchy i pościgi?
Tu.
Nie, tam będzie taka duża rura.
O, taki to...
To jest woda, plemnik.
Widzisz pan, ja myślę. Tak będzie.
Chodź, bo tu jest jeden kanał. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Tak?
Nagrywamy.
Do widzenia. Proszę pana, zapraszam.
Tak?
To jest trudno, bo tu wszędzie samochody do mnie
To trzeba windę zbudować.
Trzeba, no.
A my nie mogliśmy tędy wejść? Do pana
Chodź, to jest mój stary Sigma. Chodź pana oprowadzę. Tu będzie pokój mój. Ludzie.
Ty wiesz, z czym mi się to kojarzy?
Z czym?
Z Dying Lightem.
No, takie budynki.
No. Taki budynek był, taka wieża.
Była, no, to było, no.
I było jakieś tam piętro właśnie podobne.
Czemu kurwa mi zamurowali śmiecie?
A to chuj.
No zostawcie proszę jakiegoś suba, żebyście, no kurwa, mi humor poprawili. Żebym miał tak za 2-3 tygodnie miałbym 100 subskrypcji.
Jeszcze pozdrów naszego widza z OME.
No i błagam, jak on miał?
Nie wiem.
A to dziewczyna była.
Jeden chuj.
To była dziewczyna. A tam kurwa schody mi kurwa się na właśnie.
A.
Jak zostawicie mi 500 subskrypcji, to kurwa skaczę.
Skąd?
Skoczę kurwa, skoczę, przysięgam ci skoczę.
Ale gdzie?
Tu.
Tu?
Tak, skoczę.
No dobra.
Jak do... Za 2 tygodnie będę miał 100 sub...
Jak będzie 1000 subskrypcji, to twarz kameramena.
Zamknij... O to a ty kto mi tu chodzi?
Nikt kogo tu nie ma.
Ty, nie poje... Tu kurwa... Ty mi po chacie chodzicie? No.
Tam są śmiecie.
Chodź, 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 chodź. I skoczę tu, teraz skoczę. Jak za 2 tygodnie będę widział 100 subskrypcji na kanale.
Co? A na z 1000 co będzie?
100.
Moja morda.
Skaczę tu? Jak mi zostawicie? Potrzymaj mi. Ale zostawcie proszę wam, powiedzcie kolegom, koleżankom, to. No ci nie ściągam za to, że skoczyłem.
Oni są
Jeszcze raz rzucisz tą butelką, to tracisz zęby. Frajerze.
A nie, to nie trzeba, myślałem, że to...
To nie Seba, to ci.
Sorry chłopaki! Myślałem... Nie rzucajcie tym, kur... Włażę tam do was zaraz! No, macie tym nie rzucać i tyle.
Ale powie. Chodź tu ręce umyć.
Dobra, chodźcie do mojej... O chuj. Kamerzysta, dasz radę?
O
Chodź. Chodź. Tędy, tędy, o.
Chuj, tędy. No.
Jesteśmy na moim...
Parkour, parkour.
Jesteście na mojej... Jak to się nazywa?
Ziemia.
Nie na ziemi, kurwa, na tym.
Na tym, no.
Na rzece.
Na rzeczce.
I macie mi zostawić tę subskrypcję, mnie to interesuje. A masz to wstawić na YouTube'a?
No.
Wiesz, że jak mi to ciągną ten filmik, ty nie no, żartowałem. Kocham was, YouTube. I macie mi to zostawić, macie mi tego nie zdejmować, proszę.
Jebać was już!
Zależy, czy woda ciepła.
Ciepła.
Nagrywaj go!
Nagrywam!
Nie! No trzymaj się, ja cię ruszam tam.
Ja pierdolę. On nie zejdzie, on nie wyhamuje.
No lepiej nie. Normalnie trzymaj się.
Dawaj, dawaj tak jak przed chwilą.
Nie! Chodź tak jak normalnie. Masz sensację.
Usiądź, usiądź. Usiądź. Wałek. A jeszcze tydzień temu miał rękę złamaną.
Puszczaj się.
Dobra, czekaj. A sprawdzić wał grunt, bo ja mogę wejść.
A to wejdź. Tylko to są to teraz stoliki.
Co?
Masz pełno stolików. Gdzie? O tutaj macie. Ciepła? Taka fajna. Nie za ciepło, nie za zimno.
Ma plemnika, kurwa.
No, no i pręt nie ma.
Przyjeba.
A oni się jeszcze dziwią, czemu im nie płacę.
No ale pręty wszystko nie ma chuja.
O kurwa mać.
Weź tak no. Ej właśnie, a wejdź na tamtą stronę się bujni.
Nie patrz tu za... Ej, dawaj leć teraz.
Żeby zobaczyć, jak daleko tam polecisz. No to
Uwaga. Leci Max.
Będzie magii, k***a. I tam, w tamtą stronę po prostu. No, tak.
No bo ta gałąź mu przeszkadza.
Widziałem, jak leci już.
No faktycznie.
Ja jakbym się puszczał kasę, to
I nagle k***ały gruba pęka.
Nie, ale nie,
Nie było, to dało tak.
Co? Jakby tych dwóch gałęzi nigdzie nie było.
To by było lepiej.
No bo się dało radę dalej popchnąć.
Nie siadaj!
Usiądź, on ci złapiemy. Usiądź.
No nie. Ja się Ja nie mówię.
Co ty mówisz, k***a? Ja nagrywam!
Ale uważaj, jak wjedziesz tam z dupą na pręta.
No trochę.
A patrz tu! O ręce tak
Powiedz sobie tego się trzeba było znaleźć. Tu się nie da. To już jest za wysoko. Czy Plemik tędy poleciał? Tak.
Do połowy.
Garcia, dawaj tam, bo naprawiłem linę.
Nie ma jakiś celowe.
No dawaj, my we dwóch lecieliśmy.
Ja się cykam.
Zdejmij się, zdejmuj rzeczy i lecisz ty.
Daj mi raz tego. Nagrywaj to, nagrywaj! Ja pierdolnie do wody!
Po co,
O, cię skurwysyn. Ej, kamery! Gdzie? Tam.
Cicho, wyprze tylko zwijamy się. Łapiesz się?
No.
Patrz, łapiesz się.
Specjalnie dla filmu. Dam ci dół, jak ci
Trzyma się cały czas.
Na pewno?
Nie masz jaj.
Dobra, ale żartowałem z tym dołem.
No nie nogą, nie.
Dawaj gruby tak!
Ty się no, nie, rękoma, mocniej. Albo i tak nawet, no, i lecisz.
Ale to znowu tak musi tutaj zawinąć.
Albo nawet tak o, i lecisz. Dawaj, ci.
Dawaj, ja bym tu zrobił, gdyby nie palec. Jak mi się palec zrośnie, palec się zrośnie, ja tu przyjeżdżam, też to robię.
My we dwóch z Plemikiem latem lecieliśmy.
Leć gruby
Dawaj, będzie show.
Kto skoczy nad wodą?
Gruby!
Gruby!
Jak tam to jest chill, byle nie przy brzegu.
No, bo tam masz wody do pasa masz.
To wygramy?
Skaczy nad wodą!
A mać!
No.
Dawaj, no leć no! Tylko tej kuli nie
No dawaj!
Seba, suń dupę!
Dawaj, kurwa, no!
Dawaj,
Dla pewności, kurwa, tak.
O kurwa, ja mam brudny telefon.
Nie, widzisz, gorzej ci, bo... Nawet dla ciebie, no to złap się tak nawet. Bo masz tą uchwyt. I leci!
Ale ci nadzieję na ten?
Dawaj!
Dobra, daj, ja ci pokażę, kurwa!
Patrz na tego wariata!
Patrz to!
Jeszcze ze złamaną ręką!
Jest z powrotem.
Żeby tak było, bo...
Dawaj, kurwa!
Dawaj, jak chcesz, to wpadniesz do wody!
Woda ciepła, bra...
Byle nie przy brzegu!
No właśnie. Więc musisz się rozhuśtać, bo jakbyś miał wpaść, to tam lepiej. Garcia, bo ci
Nie, za to nie będzie siana. Musiałbyś tak się złapać lecieć.
No, jak wpadniesz do wody, ale to musisz samymi rękoma.
Tak, to dzisiaj też...
Plemnik, odsuń się!
Ja za 5 dych to jeszcze bym specjalnie skoczył, jakbym był tam.
Nie rozumiesz to, że przedłużasz tylko odcinek?
No.
I tak to wytnę.
Więc pamiętaj, Garcia, biegniesz
A, no dobra.
Jedno kliknięcie.
i się wybijasz.
Tak?
Tak.
Wybijasz.
Dobra, jak coś to mnie łapcie.
No łapię cię od razu na starcie.
Dobra! Dawaj no! Tam przy końcu się wybijasz.
Nie,
No dawaj! Patrz jak nogą w ogóle.
Ty masz 6 leci.
Zabawmy się.
Leć nogą. Też fajnie.
Garcia, ale zrób jak mężczyzna.
A luz jest? Luz jest?
No tak, bo teraz w tej pozycji więc ciężar dajesz na nogę. Już tylko trzymam, żeby nie wpaść.
Daj mi jeden raz to się rozpędzi.
Mogę na nodze czy nie?
Nie, nie. To nie łap za koniec, bo je kamienie.
Tak?
No tak, bo ja prawie kamień.
5 dych dostanie. Liquid będzie miał nowy dół.
Zawołajcie mnie, jak Garcia będzie skakać.